Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku sprawdzę, czy w 60 sekund jestem w stanie znaleźć równanie prostej, która przechodzi przez te dwa punkty. Uwaga, zaczynamy. Jeżeli mam napisać równanie prostej, to piszę y równa się ax plus b. Mam znaleźć a i b. Wstawiam pierwszy punkt. Pamiętacie, pierwsza współrzędna x, druga współrzędna y. Czyli minus 2 równa się a razy 3 plus b. I tutaj to jest x, to jest y, czyli 6 równa się minus 1a plus b. Mam rozwiązać układ równań. Najlepiej odjąć to stronami. Minus 2 minus 6 to jest minus 8. 3a minus minus a, czyli plus a, to jest 4. Dzielę to przez 4, czyli a jest równe minus 2. Wstawię to na przykład do pierwszego równania, czyli mam minus 2 równa się 3 razy minus 2 plus b. Tu mam minus 6, przerzucam na drugą stronę, czyli mam 4 równa się b. Czyli a jest równe minus 2, b jest równe 4. Y równa się ax, czyli minus 2x plus 4. Sprawdźmy, czy te punkty należą. Jak wstawię za x trójkę, to mam minus 6 plus 4, to jest minus 2, ok. Jak wstawię minus 1, to mam minus 2 razy minus 1, 2 plus 4, 6. Zdążyłam.